Masz wewnętrzną słabość, ale jeszcze nie zdajesz sobie z tego sprawy, co może mieć druzgocący wpływ na twoje życie w krótkim czasie. Bądź potężny tylko swoją mądrością, osiągaj sukces, do tego pozostań do końca, nie bądź słaby. Kiedy uwalniamy kruchość, odkrywamy wewnętrzną siłę, która pozwala nam radzić sobie z przeciwnościami losu z niezachwianą odpornością. Stoicy twierdzą, że prawdziwa siła tkwi w naszej zdolności do spokojnego i stanowczego stawiania czoła wyzwaniom, rozwijając w ten sposób odporność, która pozwala nam radzić sobie z przeciwnościami losu bez utraty spokoju. Często słabość oznacza poddanie się okolicznościom. Jednak przyjmując stoickie zasady, znajdujemy głęboką swobodę w przyjmowaniu rzeczy, których nie możemy zmienić, oraz w przekształcaniu tych, nad którymi mamy kontrolę. Ta wolność wyboru daje nam możliwość ukształtowania naszego przeznaczenia i wyjścia poza ograniczenia, które na siebie nakładamy. Stoicyzm opowiada się za poszukiwaniem wewnętrznej równowagi, spokoju, na który nie mają wpływu zewnętrzne zakłócenia. Przestając być słabi, pozdrawiamy wewnętrzną siłę, która pozwala nam zachować spokój nawet w obliczu wstrząsów życia. W ten sposób znajdujemy stabilność wśród nietrwałości. Często brak siły odciąga nas od drogi do prawdziwego sukcesu, zmuszając nas do poszukiwania ulotnych przyjemności. Przyjmując filozofię stoików, zachęcamy nas do skupienia naszych wysiłków na tym, co naprawdę ma znaczenie, uwolnienia się od kajdan powierzchownych pragnień i skierowania naszej energii na dążenie do cnót, które przetrwają. Kruchość można potwierdzić, że spełniamy oczekiwania zewnętrzne, co zmusza nas do porzucenia naszej autentyczności. W stoicyzmie odkrywamy odwagę, by być autentycznym, niezależnie od wpływu otaczającego nas świata. Tworzy autentyczną autentyczność, na którą nie mają wpływu tymczasowe opinie innych. Odrzucenie słabości nie jest przeznaczeniem, ale ciągłym procesem osobistej ewolucji. Badanie stoicyzmu zachęca nas do postrzegania problemów jako szans na rozwój, przyczyniając się w ten sposób do niekończącego się cyklu samopoznania i ciągłego postępu. W związku kruchość może objawiać się jako nadmierna potrzeba emocjonalna i nierealistyczne oczekiwania. Stoicki spokój pozwala nam rozwijać trwałe więzi oparte na zrozumieniu, akceptacji i uznaniu nietrwałości, które są w stanie wytrzymać emocjonalne wstrząsy.
Niezdolność do kruchości w świetle stoicyzmu to nie tylko osobista zmiana, ale rewolucja, która znacząco wpływa na szersze sfery istnienia. Przyjmując filozofię stoików i jej cichą moc, zdajemy sobie sprawę, że prawdziwa odwaga sprowadza się nie tylko do naszych wyczynów, ale także do tego, jak patrzymy na trudy życia ze spokojem, determinacją i sercem pełnym cnoty. U podstaw stoicyzmu kruchość jest porównywalna z całkowitym poddaniem się chaosowi. Kiedy znajdujemy się w pozycji słabości, stajemy się marionetkami na łasce okoliczności, całkowicie poddanymi każdej zmianie wiatru, bez zdolności do stawiania oporu lub kontrolowania naszego losu. To stawia nas w sytuacji, w której żyjemy zdezorganizowani, działając impulsywnie, a nie podejmując świadome decyzje. Stoicyzm ostrzega przed niebezpieczeństwem stania się niewolnikiem niekontrolowanych emocji, a słabość jest medium, które przyczynia się do niekontrolowanego rozkwitu tych emocji. Bycie słabym oznacza pozwalanie, aby emocjonalny bałagan kontrolował nasze decyzje, co prowadzi do impulsywnych, a czasem szkodliwych dla nas wyborów. To emocjonalne poddanie się uniemożliwia nam osiągnięcie spokoju, którego pragną stoicy. W stoicyzmie odporność jest ważnym filarem rozwiązywania problemów egzystencji. Z drugiej strony słabość odpowiada utracie tej zdolności do przystosowania się i przezwyciężenia. Zamiast odważnie stawić czoła wyzwaniom, ludzie uważani za słabych mogą ulec najmniejszym przeciwnościom losu, tracąc szansę na dorastanie z powodu przezwyciężenia. W kategoriach stoickich słabość wiąże się z nadmierną zależnością od elementów zewnętrznych. Pociąga to za sobą nadmierne zaufanie do sprzyjających sytuacji, aprobaty innych i wydarzeń zewnętrznych w celu osiągnięcia szczęścia. Ta zależność czyni nas podatnymi na niestabilność życia, pozbawiając nas niezależności cenionej przez stoików. Stoicy przywiązują dużą wagę do nieustannego dążenia do cnoty i duchowego doskonalenia. Jednak słabość jest momentem duchowej stagnacji, kiedy człowiek przestaje dążyć do moralnej doskonałości. Prowadzi to do powierzchownego życia bez bogactwa, które może zaoferować podróż odkrywania siebie i rozwoju osobistego. Stoicyzm podkreśla znaczenie życia zgodnie z racjonalną naturą ludzkości. Bycie kruchym oznacza zdystansowanie się od autentycznej istoty, uleganie impulsom i postawom sprzecznym z logiką. Prowadzi to do braku połączenia z najwyższym i najbardziej cnotliwym potencjałem, jaki dążą stoicy.
Filozofia stoicka wychwala autonomię i zdolność kształtowania własnego przeznaczenia. Bycie kruchym oznacza cierpienie z powodu naruszenia tej zdolności do podejmowania decyzji dla siebie, czyniąc nas więźniami naszych własnych narzuconych ograniczeń i okoliczności zewnętrznych. Pierwszym krokiem do zaprzestania bycia słabym zgodnie ze stoicyzmem jest zdobycie odwagi, by zagłębić się w ocean samopoznania. Stoicy instruują nas, abyśmy poznali siebie, uznali nasze słabości i zaakceptowali nasze ukryte cnoty. Ten proces wewnętrznej refleksji jest podstawą, na której rozwinie się wewnętrzna siła. Często słabość wynika z odmowy zaakceptowania nieuniknionego. Stoicy uczą nas doceniać akceptację rzeczy, których nie możemy zmienić. Brak odporności na niekontrolowane przepływy uwalnia cenną energię, która może zostać skierowana na transformację tego, co jest w naszym zasięgu. W stoicyzmie zakończenie polega na opanowaniu emocjonalnych reakcji na przeciwności istnienia. Zaprzestanie bycia słabym oznacza nie bycie więźniem impulsów emocjonalnych, ale raczej kultywowanie wewnętrznego spokoju, który pozwala na racjonalną analizę sytuacji. Nie oznacza to eliminacji emocji, ale raczej ich konstruktywnej transformacji. Brak samodyscypliny często objawia się słabością. Stoicyzm sugeruje, że dyscyplinowanie woli jest formą antidotum. Wyznaczanie jasnych celów, ustalanie rutyny i włączanie nawyków sprzyjających opanowaniu to ważne kroki w rozwijaniu niezbędnej siły wewnętrznej. Stoicy cenią odwagę w obliczu przeciwności losu. Aby przestać być słabym, musisz mieć odwagę, by zdecydowanie stawić czoła trudnościom. Zamiast się poddawać, stoicy zachęcają nas do postrzegania problemów jako szans na zwiększenie naszej odporności i wzmocnienie naszego charakteru. Słabość często żywi się działaniami sprzecznymi z etyką i cnotą. Zaprzestanie bycia słabym oznacza wkładanie naszych wysiłków w kultywowanie cnót, takich jak odwaga, sprawiedliwość, mądrość i umiar. Zwracając uwagę na etykę, nie tylko wzmacniamy nasze podstawy moralne, ale także kierujemy naszymi codziennymi wyborami. Stoicyzm przypomina nam o przemijaniu życia i daremności nadmiernego przywiązania do okoliczności zewnętrznych. Odrzucenie słabości oznacza akceptację zmiany ze spokojem, uznanie, że prawdziwa siła tkwi w zdolności adaptacji i rozwoju w obliczu ciągłych przemian. Nieustanne poszukiwanie wiedzy i zaangażowanie w rozwój osobisty stanowią podstawowe zasady stoicyzmu.
Aby przestać być słabym, należy przyjąć mentalność ciągłego uczenia się, szukać możliwości poszerzenia naszego rozumienia świata i doskonalenia naszych umiejętności. Teraz jesteś główną osobą w swoim życiu, nie pozwól sobie stać się tylko obserwatorem. Skomentuj poniżej tego filmu, że jesteś stoickiem i zobacz, kto będzie z tobą współdziałał. Aby to zrobić, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnej mądrości, której wkrótce będę mógł nauczyć. W komentarzu do tego filmu przedstawiłem Ci przewodnik, którego użyłem podczas mojej podróży, aby stać się stoikiem. Przewodnik, który zawiera wszystkie odpowiedzi na Twoje pytania. Więc zdecydowanie stań się teraz stoikiem.